Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak medytacja może wpłynąć na twoje życie seksualne? Badania pokazują, że praktyki mindfulness, takie jak świadome oddychanie, mogą znacząco poprawić libido i jakość życia seksualnego. Świadome oddychanie to technika, która polega na skupieniu się na swoim oddechu i byciu obecnym w danej chwili. Regularne praktykowanie tej techniki może zmniejszyć stres, poprawić nastrój i zwiększyć poczucie bliskości z partnerem. Jak to działa? Oddychanie głębokie i świadome zwiększa przepływ tlenu do mózgu, co uspokaja układ nerwowy i redukuje poziom kortyzolu, hormonu stresu. Mniejszy stres oznacza więcej energii i większą ochotę na intymność. Co więcej, medytacja może poprawić komunikację między partnerami, co jest kluczowe dla satysfakcjonującego życia seksualnego. Poprzez zwiększenie świadomości swojego ciała i emocji jesteśmy lepiej przygotowani do zrozumienia i zaspokojenia potrzeb zarówno swoich, jak i partnera. Chcesz dowiedzieć się więcej? Zainteresowany? Sesja 1 na 1? Link w bio. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych ciekawych treści.